Każde dziecko wie, że bajkowe królestwo z prawdziwego zdarzenia musi mieć mądrego władcę, piękną księżniczkę, dzielnego rycerza
Jestem Ser Blaszka, najdzielniejszy rycerz w królestwie Zardezji.
Blaszka, uważaj!
oraz paskudny czarny charakter.
O!
Ja jestem królem.
Od dzisiaj nie!
Teraz jedynym, który może powstrzymać zło, jest on.
Od tej chwili Zardezja ma nowego króla! Mnie!
Co?
Chip mu w mózgu padł.
I gdzie my dzisiaj będziemy spać?
Pod pierzyną gwiazd, jak na awanturników przystało. Przed nami moc przygód, złomowanie łotrów, ratowanie księżniczek, gromienie smoków.
Z tym gromieniem to mam mały problem.
Wybierasz się gdzieś?
A kuku.
Stój, ty kupo chromu!
Nara, blacho stara!
Blaszka!
Brać ich!
Do boju!
Co?
Poznaj wielkich bohaterów
Na pewno się nie rozlecę.
Sprzątniemy, nie bój nic.
i ich przygody z królewskim rozmachem.
Zdezel!
Od teraz ja będę wymyślał ksywki. Ty rupieć!
Uuu, będzie zwarcie.
Rycerz Blaszka, Pogromca smoków. W kinach.